Siema Beniu, normalnie jak teraz zostawisz łapkę w górę, to jutro jak się zalogujesz do Fortnite'a, dostaniesz miliard fałdolców. Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat tego, jak zdobyć za darmo OG kilof w Fortnite. Koniecznie dojdziecie ten film do końca. No jest to już drugi film dzisiaj, także wydaje mi się, że jest to spoko. Jeżeli chcecie dwa filmy dziennie, to koniecznie pod tym filmem zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. No i też możecie wpaść na mojego Instagrama hexoity, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, także teraz jesteśmy na oficjalnej stronie Epic Games. No i jak widzimy, mamy tutaj napisane gotowy na dzień pierwszy, Fortnite pojawi się w przyszłym tygodniu na Xbox Series X i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj masę informacji na temat na przykład Fortnite'a na Xbox Series X oraz na Fortnite'a na PlayStation 5. Więc jak chcecie sobie tutaj troszeczkę o tym poczytać, to was zapraszam na tą stronę, ale nas bardziej ciekawi to, co jest niżej, ponieważ jeżeli zjedziemy niżej, mamy tutaj coś takiego jak premia za odrzucenie. W duchu wspominania przeszłości i patrzenia w przyszłość oferujemy wszystkim graczom Fortnite na wszystkich obsługiwanych platformach darmowy kilof Throwback X. Począwszy od 4 listopada ten klasyczny domyślny kilof z Fortnite rozdział pierwszy będzie dostępny do 15 stycznia 2021 roku. Dla wszystkich zarówno w grze, jak i w PlayStation Store. No i generalnie mamy tutaj właśnie kilof, który był dostępny w rozdziale pierwszym Fortnite'a. No i ktoś, kto grał w pierwszym rozdziale Fortnite'a, zapewne ten kilof może pamiętać. No i z początkiem rozdziału drugiego, no właśnie ten kilof został zamieniony na taki troszeczkę inny. No i po prostu właśnie na moment nagrywania tego filmu, dosłownie jutro pojawi się właśnie ten kilof, ponieważ jak widzimy mamy dzisiaj 3 listopada, jutro mamy 4 listopada, no i zapewne ten kilof pojawi się w sklepie za 0 V-dolców lub po prostu każdy gracz po zalogowaniu do gry otrzyma ten kilof na swoje konto. Ale bardziej wydaje mi się, że będzie on na przykład w jakichś specjalnych ofertach dostępny po prostu za 0 V-dolców i każdy będzie mógł sobie go odebrać, także wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko. Także wystarczy, że po prostu poczekamy do jutra, wejdziemy do Fortnite'a i będziemy mogli odebrać ten kilof za darmo. To już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, do zobaczenia i cześć!